Elo, elo, moi widzowie, dzisiaj będziemy otwierać mega świnie. Polecam do zostawienia suba oraz łapeczki w górę. Tak w ogóle to zaraz dobijemy 2,5 koła subów, więc jak chcesz być w naszym teamie, to dawaj, klikaj ten czerwony przycisk, subskrybuj. A teraz lecimy z mega świnią! Uwaga, ile będziemy mieć? Okej, jest 106 błyskotek, więc to będzie 20 stardropów. Zająłem szóste miejsce w klubie. Okej, lecimy, jest rzadki, może co teraz? Rzadki. Rzadki. Okej, epic, epic, ale nie, no z tego postać to nie. Nie, okej, ale są podwajacze żetonów, to jest też dobra rzecz. Rzadki mamy, kurczę blade, no znów rzadki. Ile tych rzadkich może być? Rzadki, słuchaj, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, okej, rzadki. No, no, serio? Rzadki. Okej, Jezu, punkty mocy. Okej, bardzo rzadki? Ale co to daje? Rzadki, epicki, legendarny! Legendarny, mamy to, widzowie, mamy! Jest! Postać! Postać! Sam! Sam, let's go! Mamy Sama. Okej. Mega świnia, fajna, fajna. Okej. Bardzo rzadki. Okej, rzadki, rzadki. No tutaj chyba będzie. Okej, bardzo rzadki jest. <laughs> Rzadki. <laughs> Rzadki. Dlaczego? Punkty mocy, punkty mocy. Okej, mamy bardzo rzadki. Widzowie, ja już nie wiem, co może się tutaj trafić, co nie? Jakby tutaj, mam nadzieję, że nie, no serio, rzadki. <laughs> Punkty mocy, no widzowie. Epicki! Epicki! Kolejny epicki! No i to są nagrody za mega świnie.